Według badań nawet siedemdziesiąt procent kobiet ma niedobór tego składnika i większość z nich nie zdaje sobie nawet z tego sprawy. Bez niego Twój organizm nie jest w stanie prawidłowo produkować i regulować gospodarki hormonalnej, a nawet najlepsza dieta czy suplementy nie zadziała tak, jak powinna. Dlatego ja za chwilę powiem Ci, o który pierwiastek chodzi i jakie objawy mogą wskazywać na jego brak i, co ważne, co zrobić, żeby przywrócić równowagę hormonalną w naturalny sposób. Zostań ze mną, bo ta informacja naprawdę może zmienić Twoje samopoczucie i zdrowie. Więc to wszystko brzmi bardzo poważnie i wydaje się, że ten pierwiastek jest rzeczywiście kluczowy. Więc o jakim mowa? Pewnie już część z Was się domyśla. Pora powiedzieć to na głos i przejść do konkretów, czyli chodzi o selen. I teraz, jeśli brakuje Ci selenu, mogą pojawić się bardzo charakterystyczne objawy. Ciągłe zmęczenie, nawet po przespanej nocy. Uwaga, bardzo często u kobiet wypadanie włosów, takie łamliwe paznokcie i przesuszona skóra. I teraz ta najważniejsza część filmu, bo skoro już wiesz, że selen jest kluczowy dla zdrowia hormonów, odporności, to teraz jak w bezpieczny sposób możesz Ty uzupełnić jego poziom i kiedy w ogóle warto pomyśleć o dodatkowym wsparciu. Najprostszy sposób to oczywiście naturalne źródła selenu w diecie. Uwaga, jest ich niestety niewiele, więc teraz trzeba się skupić, żeby pamiętać, żeby sobie je do diety dołożyć. To oczywiście na pierwszym miejscu, myślę, że dużo osób o tym wie, są orzechy brazylijskie, bo to jest prawdziwa bomba selenu, bo już nawet jeden czy dwa orzechy brazylijskie dziennie mogą pokryć dzienne zapotrzebowanie właśnie na ten pierwiastek. Drugie bardzo dobre źródło selenu to oczywiście ryby morskie, zwłaszcza łosoś, sardynki i dorsz. Regularne jedzenie ryb to nie tylko wsparcie dla hormonów, ale źródło wartościowych kwasów z rodziny omega trzy, które jeszcze bardziej dodatkowo wyciszają stany zapalne i wspierają nasz układ nerwowy. Kolejne kluczowe produkty to jajka i te pełnoziarniste, zwłaszcza te z upraw ekologicznych, bo zawartość selenu w roślinach bardzo zależy od jakości gleby, na której po prostu były uprawiane. I jeszcze raz podkreślam, bo to naprawdę warto wiedzieć, że przetworzona żywność praktycznie nie dostarczy nam selenu. Dlatego jeśli Twoja dieta opiera się na gotowych produktach, fast foodach czy wysoko przetworzonej właśnie przekąsce, ryzyko niedoboru selenu znacząco wzrasta.